Cześć kochani, ja jestem Kinga, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku druga już część zdekorowania pokoju. Em, jakby mój pokój jest już prawie udekorowany, ponieważ wycinki z tego, co będziecie widzieć, były nagrywane wcześniej. Niestety nie wyrobiłam się w czasie tak, żeby zacząć ten film i skończyć go w tym samym czasie, ale nie będzie to w niczym przeszkadzać, obiecuję wam to. E, Ale niestety nie było innej możliwości. E, więc tak, teraz sobie obejrzyjcie to, co już zrobiłam, to, co już zostało stworzone przeze mnie e, i miłego oglądania wam życzę i wrócę do was e, może z kolejnymi pomysłami, które mi jeszcze przyjdą do głowy.
Jest git. Może jakieś drobne poprawki. Wait. Wzięłam to wyżej. Teraz okno.
Od przyjaciółki jeszcze dostałam no, parę rzeczy w kalendarzu. Już otworzyłyśmy całe, bo się nie mogłyśmy powstrzymać. I tak, dostałam takie bombeczki, choineczkę ym, i lampeczki. Oczywiście jeszcze inne rzeczy. Jak chcecie taki film z tego, to napiszcie po prostu. Ym, tak, to jedno będzie tu na oknie, ta klamce od okna, jedno będzie na biblioteczce, a ono się tak fajnie świeci. E, więc ją gdzieś sobie postawię i te lampeczki jeszcze muszę gdzieś ulokować. Zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że już jesteście po obejrzeniu. E, I tak, ogólnie też chciałam się pochwalić, bo zrobiłam sobie piękne paznokcie, takie błyszczące na Wigilię klasową, którą już miałam. E, wypadła nawet spoko, nie mówię, że było jakoś bardzo źle, ale nie było jednak w ogóle pogoda i nie oddaje klimatu, w ogóle nie czuć tego klimatu za bardzo. Ale tak, wracając do poprzedniego odcinka, tam wspomniałam o choince, którą i lampkach, z którymi miałam coś zrobić i zrobiłam z nimi coś. I łóż, pościel na łóżko jest tak przepiękna, że normalnie słów brakuje. I zaraz w ogóle wam wszystko pokażę, tylko najpierw muszę iść po te rzeczy, bo inaczej się nie będzie dało wam pokazać tego, co chcę pokazać. Tu już widzicie skrawek tej choinki i ogólnie z lampki zrobiłam lampkę. Z lampki, z lampek zrobiłam taką choinkę z ozdobami. Nie, nie wiedziałam, co z nimi zrobić i to stoi u mnie na półce z książkami. E, I tak, w tym filmie, w tym skrawku filmu, e, który oglądaliście wcześniej, było pokazane, jak ja wlekę pościel i taką czerwoną poduszkę. Tej poduszki już nie ma. Są inne poduszki, zakupiłam inne poduszki. Bardzo ładne i też są czerwone. Takie dwie poduszeczki. Bardzo ładne. I je zaraz ulok ulokujemy. I że nie mamy żadnych poszew na małe poduszki, a tamta była potrzebna mojej mamie. Mam taką dwustronną poduszkę. Tak ją kładę na tej stronie, bo to też bardzo ładnie wygląda. Mimo że czarne, mimo że kolor czarny, czarno-biały, to naprawdę bardzo, bardzo pasuje. I chyba na razie jest to wszystko. Poszperam jeszcze może w jakichś pudełkach, zobaczymy. Choinka jeszcze stoi. Już parę razy się urwała.
Z taśmy, ale stoi, jest i jest naprawdę, naprawdę przecudowna. Okej, więc tu już mamy to moje łóżko i ja ogólnie ścielę tak to łóżko, że kładę tutaj dwie takie poduszki i na to jeszcze taką poduszkę. Tak, tak chyba to miało mniej więcej wyglądać, aczkolwiek chyba tak. Bo ogólnie też to łóżko nie jest jakoś bardzo, bardzo tak elegancko pościelone, ale naprawdę bardzo wygodnie jest na takim czymś się opierać, jest tak super wysoko. Nie wygląda to może jakoś wow, fantastycznie i w ogóle, ale uwierzcie mi, wygoda jest o wiele, wiele ważniejsza niż wygląd, a naprawdę na łóżku jest bardzo wygodnie. I gdybyście się pytali, co to jest za lakier, to to jest taki lakier. Tylko chyba tego nie będzie widać oczywiście, bo mój e, telefon nie bierze ostrości. Ale naprawdę bardzo prześliczny lakier, bardzo polecam. Kolor zero siedem bodajże, ale będę kupowała jeszcze inne, takie świąteczne jakieś, bo jednak y, święta się zbliżają i dużo lampek potrzeba, a tych lampek nie włączyłam. Y, I chyba to by było na tyle, szczerze mówiąc, z mojej drugiej części dekorowania pokoju. Nie jest jakoś bardzo świątecznie, ale mój kącik, w którym ja śpię, spędzam czas, czyli łóżko tutaj przy biurku, jest ozdobione tak jak chciałam. Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pięknie. Takiego pokoju naprawdę dawno nie miałam. I szczerze mówiąc, chyba będę tak robić co roku. Jeszcze się zastanawiam, czy może gdzieś lampek kolorowych nie ulokować, ale już by było chyba za dużo koloru za... i to by tak się nie, nie komponowałoby się z sobą, tak jak ja bym chciała. I tak by był taki, jak ja to mówię, niesmaczek. Postaram się to jeszcze dzisiaj wrzucić ogólnie, bo wiem, że już jest, no w sumie nie jest późno, bo jest ta piętnasta trzynaście, ale ja osobiście jestem tak zmęczona po trzech dniach, że masakra, a jutro idę na wycieczkę na Awatara, drugą część, do kina, potem idziemy na zakupy jakieś, bo do galerii handlowej idziemy, e, więc naprawdę, naprawdę bardzo świetnie. Muszę się trochę przygotować, żadnych lekcji nie mam i w ogóle święta, święta, święta. Oczywiście dam wam znać też po świętach, co dostałam. E, najprawdopodobniej nie dostanę żadnej książki, ponieważ w tym roku nie poprosiłam, e, ponieważ stwierdziłam, że mam dużo do przeczytania tych książek, mam w ogóle dużo książek, jeszcze mam parę przyszykowanych do sprzedania, e, jeszcze na moim Vinted, na którego bardzo serdecznie Was zapraszam.
Myślę, że nawet fajne będę miała prezenty, takie ciekawe, takie nietypowe, że tak powiem. I ja sama w ogóle nie mogę się doczekać spotkania z moją rodziną, właśnie tego świątecznego czasu, tego jedzenia, bo jedzenie jest naprawdę przepyszne. Po wigilii klasowej zjadłam, nie zjadłam wszystkiego, szczerze mówiąc, za co bardzo przepraszam, jak ogląda to ktoś z mojej klasy, ale naprawdę było tyle jedzenia, tyle bardzo dobrego, pysznego jedzenia, że normalnie trzeba było zjeść, ale ja niestety nie dałam rady. Nie, że wiecie, jestem jakaś pick me czy coś, ale no ostatnio też bardzo mało jem i po prostu mój żołądek teraz nie je tyle co kiedyś. Umówmy się, że tak to miało brzmieć, okej? Jeszcze dzisiaj mam takie fajne kolczyki. W ogóle dzisiaj ja teraz w grudniu czuję się tak świetnie. Jestem normalnie dumna ze swoich, że tak powiem, swojego wyglądu i tak dalej. Jeszcze zaczęłam na noc używać takiego kremu, po który właśnie pójdę, bo dostałam sześć próbek, sześć gratisów i naprawdę jest świetny, więc zaraz do Was przyjdę. Wiem, że to w ogóle nie na temat, ale to nie są żadne współprace ani nic, tylko naprawdę chciałabym Wam polecić ten krem. Taki kremik, krem pianka, on jest super, on jest na dzień i na noc, ale że ja krem mam już na dzień, to stwierdziłam, że tego będę używała na noc i naprawdę jest prze, przewspaniały. Po prostu pachnie nieziemsko, wygląda nieziemsko i w ogóle jest nieziemski. Mi się sprawdza. A jak u Was, to już musicie zobaczyć sami. Przepraszam, że taki odskok od tematu. Mam nadzieję, że Was nie przynudziłam tym jakże najprawdopodobniej długim filmem. Życzę Wam wesołych, radosnych i pogodnych świąt. Do zobaczenia po świętach, przed Sylwestrem. No i co? Naprawdę kocham Was z całego serduszka. Wesołych, wesołych, prześlicznych, pięknie spędzonych świąt. I co? Do zobaczenia. Buźka. Cześć!